Przed świętami kuszą te wszystkie czekoladowe Mikołaje, pingwinki, bałwanki. Jest w czym wybierać. No właśnie, ale jak to zrobić z głową? Po pierwsze cena. Jeśli jest zbyt niska, na przykład taki oto Mikołaj kosztuje złoty 70, albo na przykład taki zestaw kosztuje 3,50, no to trzeba automatycznie sprawdzić skład, ponieważ gwarantuję, że będzie tam najtańszy tłuszcz palmowy zamiast zdrowego, pożytecznego tłuszczu kakaowego. Po drugie, każdy z tych Mikołajów musi mieć taki napis na opakowaniu, który ma w sobie po prostu skład. Jeśli ten napis na opakowaniu, zobaczcie tutaj, jest w zasadzie niemożliwy do odczytania, nawet przez lupę, no to wiadomo, że producent ma już coś do ukrycia. Ten, który jest uczciwy, to po prostu zamieści czy na ulotce, czy gdzieś właśnie przyczepi w widocznym miejscu ten skład produktu. Mikołaje powinny być z prawdziwej czekolady, a prawdziwa czekolada składa się z tłuszczu kakaowego, z miazgi kakaowej, z kakao, a nie z tłuszczu palmowego, dziwnych dodatków, aromatów i zagęstników. I powiem szczerze, naprawdę da się wybrać dla dzieci bardzo dobrej jakości, czy Mikołaje, czy bałwanki, czy pingwinki, ale trzeba wgryźć się w ten skład koniecznie.